Cześć. Miałem taki problem z Simsonem. Na chwilkę zapalał i gasł. Albo jechał 15 minut i nic się nie działo. Cewkę wymieniłem jedną. 12-woltową, bo to jest elektroniczny zapłon Enduro. Cewka okazała się niedobra. Kupiłem następną cewkę, polską tym razem, i pojeździł, nie wiem, 20-30 km i później znowu to samo. Mówię, kurczę, no już na pewno nie cewka. Wymieniłem gaźnik. Miałem dwa gaźniki stare i okazało się, że były dobre. Kupiłem Amala gaźniczek, bardzo fajny, 21T. Dobrze na nim chodzi, bardzo łatwo go jest wyregulować w porównaniu właśnie do oryginalnego i miałem chiński gaźnik. No i okazało się, kurczę, mówię, nie, już trzecia cewka na pewno nie będzie walnięta. Jednak okazało się, że walnęła trzecia cewka. Wziąłem cewkę od kosiarki, troszkę ją przerobiłem. Już teraz właśnie założyłem zbiornik, nie będę Wam pokazywał, ale jest połączony tutaj taki, bo w tych kosiarkach jest krótszy przewodzik. Zaizolowałem to dobrze. No i teraz ładnie chodzi. Trochę buczy, bo jeszcze ma zdjęty filterek. Ale teraz już jest malinka, naprawdę. Tak więc jakby ktoś kiedyś z Was miał taki problem, gaśnie na chwilę, zapala. Wydawało mi się, że to jest po prostu brak paliwa. I dlatego właśnie wymieniłem gaźniki. A niestety właśnie cewka traci, kurczę, iskrę. A jeszcze jest śmieszniejsze to, że iskra była. Zakładałem fajkę, wszystko kombinowałem, no cuda nie widzę. Także uważajcie na te cewki, nie kupujcie. Kupiłem polską cewkę, polska cewka jest też niedobra. Kupiłem cewkę jakąś chińską, też niedobra. Nie wiem, założyłem od kosiarki i chyba przy niej zostanę. Pozdrawiam.